Tak. Dzień dobry Państwu. Obchodzimy rocznicę rozpoczęcia drugiej wojny światowej, najazdu hitlerowskiego na Polskę. W związku z kampanią wrześniową i udziałem wolsztyniaków, czyli mieszkańców miasta i powiatu wolsztyńskiego, a było bardzo dużo wolsztyniaków, którzy czynnie brali udział w kampanii wrześniowej. Najpierw przeprowadzano mobilizację, taką cichą, tajną. Właściwie to aż w Wielkopolsce przeprowadzano cztery mobilizacje do momentu rozpoczęcia najazdu hitlerowskiego na Polskę. Brano tutaj mieszkańców do czternastej Dywizji Piechoty. Ponieważ to jeden pułk był w Lesznie, pięćdziesiąty piąty Pułk Piechoty, drugi pułk był w Poznaniu i trzeci w Gnieźnie. To brali mieszkańców miasta przede wszystkim i rzemieślników. Natomiast do kawalerii, a więc do siedemnastego Pułku Ułanów w Lesznie, do Pułku Strzelców Konnych w Poznaniu i do Pułku Ułanów w Poznaniu, to brano przede wszystkim synów gospodarzy. Dlatego, że nie tylko nie bali się koni, ale umieli się z nimi obchodzić, umieli je karmić, umieli czyścić. A więc przede wszystkim synów gospodarskich rekrutowała się kawaleria w Wielkopolsce. Była to brygada, Wielkopolska Brygada Kawalerii. Dowodził nią generał Abraham. Armia Polska cała, a Armia Poznań również, opierała cały swój transport na zaprzęgach końskich. Bardzo mało było pojazdów. Gdy się sytuacja zaczęła w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zaogniać, zaczęto w Warszawie przygotowywać się do wojny. W oparciu o to siódmy Korpus w Poznaniu, o to dowództwo postanowiono stworzyć Armię Poznań. Obok, na północ, to powstała Armia Pomorze, na południe Armia Łódź. To były wielkie jednostki.
W sumie bardzo szybko ta armia Poznań pod dowództwem generała Tadeusza Kutrzeby osiągnęła stan stu tysięcy żołnierzy. Dobrze wyćwiczonych, ale gorzej uzbrojonych. Do te, skład tej armii wchodziło lotnictwo. Niewielkie, bo czterdzieści cztery samoloty i to tylko kilka było łosi. Łosie to były dwusilnikowe bombowce, wspaniałe. To był naprawdę wielkie osiągnięcie myśli technicznej polskich konstruktorów. Ale reszta to były bardzo słabe samoloty. Potem piechota wchodziła w skład tej armii. To wchodziły cztery dywizje. Czternasta dywizja z siedzibą w Poznaniu, ale sztab mieścił się w Swarzędzu. Chodziło o bezpieczeństwo, by, by sztab nie był narażony na pierwszy atak samolotów niemieckich. Te cztery dywizje piechoty i w tej dywizji czternastej, która miała siedzibę w Poznaniu, to wchodził ten pułk piechoty tutaj z Leszna. I ta dywizja miała największy udział mieszkańców Wolsztyna. Potem ta kawaleria, o której wspominałem, ta brygada tutaj wielkopolska, a potem doszła jeszcze ze Stanisławowa Wielko-, e, Podolska Brygada Kawalerii. Potem tworzono obronę narodową. To byli rezerwiści ściągani do tej obrony narodowej. Często w cywilnych ubraniach, uzbrojeni w stare karabiny z opaskami biało-czerwonymi na lewym ramieniu. Miała ona działalność lokalną przypisaną sobie, ale potem brała udział w działaniach osłonowych, a nawet w wielkiej bitwie pod Kutnem, w bitwie nad Bzurą. No i potem jeszcze dowodził tą obroną narodową, a po, podzielono ją na dwie brygady. Bardzo mała, bo tylko dwa bataliony licząca brygada kaliska. Batalion liczył osiemset rezerwistów. Natomiast brygada poznańska to ta miała już czternaście batalionów i dowodził pułkownik Stanisław Siuda.
Ten pułkownik, który tutaj wywodził się z Wolsztyna, urodził się w Błotnicy, był powstańcem wielkopolskim w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Dowodził podczas tego powstania odcinkiem frontu wolsztyńskiego, a więc od Zbąszynia do Włoszakowic. Został oficerem, <clears throat> dowódcą tego organizowanej obrony narodowej. A więc mamy tutaj już dwóch takich Polaków powstańców na wysokich stanowiskach, bo pięćdziesiątym ósmym Pułkiem Piechoty również dowodził pułkownik Stanisław Tomiak. Obaj dostali się później do niewoli, jeden z nich nie przeżył, zmarł, a Tomiak dostał się do Anglii po zakończeniu działań wojennych i tam w Londynie zmarł. Do kraju już nie powrócił. Wspominałem o tym, że również tej kawalerii mieliśmy dwóch takich oficerów. Jeden to był Żychliński z tej linii chobienieckiej, był dowódcą czwartego Gospodarczego Szwadronu Kawalerów w Lesznie, a drugi dowodził szwadronem Stanisław Kurnatowski, właściciel Dąbrowy Starej. On zginął w bitwie nad Bzurą. Dalej wspominałem o tym, że była tam mobilizacja. Między innymi był zmobilizowany Leon Grajewski. To był nauczyciel. Po wojnie potem był tutaj dyrektorem szkoły w Żodyniu na końcu. Już w tej chwili nie żyje. Jako plutonowy podchorąży. Nauczyciele po przeszkoleniu, po odbyciu służby wojskowej, potem przeszkoleniu otrzymywali stopień plutonowego podchorążego. <clears throat> Gdy miał dłuższe ćwiczenia, to potem otrzymywał stopień oficerski. Drugi nauczyciel, też plutonowy podchorąży, Kusman. Kusman Franciszek, ciekawa postać. Jego ojciec to był rodowity Niemiec, matka Polka. On czuł się wciąż Polakiem i w czasie okupacji no, był trzymany w obozie i nie chciał się wyrzec obywatelstwa polskiego. Brał udział w obronie Warszawy. Jan Lipiński, kierownik szkoły numer dwa, jako oficer został zmobilizowany I znalazł się w Wielkopolsce, no i na rozkaz dowództwa wraz z innymi oddziałami przekroczył granicę węgierską. Internowany, doczekał się zakończenia wojny, powrócił tu do Wolsztyna. Również z nim był dentysta Rogalewski. Józef Pikuła, oficer z Obry, brał udział w kampanii wrześniowej, znalazł się na Kresach Wschodnich i w Katyniu skończyła się jego droga życiowa. Został zamordowany po prostu. Podporucznik Stanisław Kurnatowski. No, mówiłem o nim przed chwilą. Zginął dziesiątego września pod Walewicami w tej wielkiej bitwie nad Bzurą. No, mówiłem o pułkowniku Stanisławie, powstańcu, dowódcy pułku piechoty. To i również pułkownik Siuda, o dowódca batalionów Obrony Narodowej. <clears throat> Tych dwóch pułkowników uczciło społeczeństwo wolsztyńskie tablicą pamiątkową, która jest umieszczona na gmachu Poczty Polskiej. I teraz, proszę Państwa, przejdziemy do mapy. Mapa, która przedstawia <clears throat> początki rozpoczęcia działań wojennych. Tutaj Niemcy zgromadzili potężne siły, tak zwana czwarta armia, bardzo dobrze uzbrojona, dużo ciężkiej broni maszynowej, artyleria, czołgi, pojazdy mechaniczne, dywizje pancerne i motorowe, lotnictwo. <clears throat> Na południu również. Wywiad polski rozpracował, że uderzenie pójdzie z północy i tutaj od południa, gdzie była ósma armia, też liczebniejsza od polskiej i lepiej uzbrojona. I dlatego postanowiono, że Wielkopolska będzie oddana bez działań wojennych. Trzeba było się cofać cały czas, bo groziło okrążenie. Armia Pomorze tutaj została rozbita, no ale jeszcze dużymi siłami przedostawała się na tym kierunek Warszawa. Armia Łódź rozbita zupełnie i na Sieradz i dalej Łódź i Warszawę szły jej zagony. ósmego września już pierwsze boje na przedpolach Warszawy.
Polacy, tu ta armia nasza tu poznańska się musiała cofać. Proponował parę razy generał Kutrzeba, by uderzyć z boku jeszcze ósmego, to jeszcze miało jakiś sens, on miał jeszcze siły. Dalej to Niemcy nie spodziewali się tego ataku z boku. To rokowało wielkie nadzieja zwycięstwa. Odciążyłoby Warszawę, dałoby czas na przygotowanie lepsze się do obrony. Ale naczelne dowództwo nie wyrażało zgody. Jak wyraziło po trzech dniach jedenastego, to już sytuacja była zupełnie inna. I tu rzeka Bzura płynąca wpada do Wisły. Ona stanowiła ten, taką jakby zaporę. Próbowano sforsować ją. I pierwszy atak ósmego, mimo że dowództwo naczelnie wyraziło zgody, to zaczęło się rozwijać. I to była największa bitwa nad Bzurą. To tutaj zaczęli Niemcy ponosić duże straty. Hitler przybył do Skierniewic zaniepokojony sytuacją osobiście. Wstrzymano atak na Warszawę i jednostki przerzucano tu, by brały udział w bitwie nad Bzurą. Z północy już szły czwarta armia, doskonale uzbrojona, liczebniejsza, lepiej uzbrojona. Nastąpiło okrążenie polskich sił. W bitwie tej polski pułk ułanów tutaj, naszych leszczyńskich ułanów, Bzurę sforsował i trzymał przez dwa dni przejście, by mogło się ratować jednostki. Wobec tej sytuacji generał Kutrzeba nakazuje przebijać się przez Puszczę Kampinoską i do Warszawy. Część została tu pokonana, część zginęła, ranni, dużo dostało się do niewoli, ale jeszcze część przeszła przez puszczę. Do Modlina, twierdzy. Ona już nie przyjmuje żadnych żołnierzy, ponieważ stan jest pełny, brakowałoby potem żywności, nawet zakwaterowaniem. Idą do Warszawy i biorą udział w obronie Warszawy. Generał Kutrzeba zostaje zastępcą komendanta obrony Warszawy. dwudziestego siódmego września Warszawa kapituluje. Obrońcy Warszawy dostają się do niewoli i wywożeni do różnych obozów jenieckich. Między innymi i do Wolsztyna, tutaj na Komorowie, tu gdzie jest dzisiaj to targowisko, w tych zabudowaniach folwarczych powstał pierwszy obóz jeniecki. Kutrzeba Dostał się również do niewoli. No i tak się zakończyła kampania wrześniowa drugiego października, ostatni bój pod Kockiem i kapitulacja ostatnich oddziałów polskich. Ja chciałem tylko Państwu jeszcze raz przypomnieć, że bardzo duży był udział mieszkańców Wolsztyna i powiatu wolsztyńskiego w tej armii Poznań i że ona była najbardziej zorganizowana, stoczyła tą największą bitwę i brała udział jeszcze w obronie Warszawy, a poszczególni którzy żołnierze dalej się cofali na wschód i dostali się do niewoli radzieckiej. I tam ginęli w tych łagrach sowieckich. Inni przeszli tu na Węgry, jak pan Lipiński, no i przeżyli tą okres niewoli, internowani w obozach jenieckich. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na następne spotkanie z historią Wolsztyna.